Jamendo.com.
No siemanko, Sylwester z tej strony. Będziemy sobie kontynuować naszą wędrówkę po kolorowe diamenty. Poprzedni odcinek skończył się jak skończył. Pokonałem doktora Cortexa. Próbowałem właśnie zdobyć tutaj ten zielony diament, ale niestety nie udało się, tylko się denerwowałem. Dzisiaj podejdę do tego spokojnie i na pewno zobaczycie, że mi się udało, nie? Nie wiem, ile będzie mnie to kosztować prób, żyć i tak dalej, ale jestem dobrej nadziei i damy radę. Tak więc zaczynamy. Dobra. Tutaj wszystko rozwalone. Muszę tylko na spokojnie wszystko robić. Mamy 3 życia. Dobra, 18 sztuk. Spoko. Jest bardzo długa plansza. Okej, mamy pierwszy znak bonusowy. Tam co, nic nie było? Nic. Okej. Nie, chwila. Coś ominąłem. No tak. No tak, ominąłem i muszę jeszcze raz to zacząć. Mieliśmy tam... Dobra, ja zbiłem. To był sygnał. Znaczy sygnał, dźwięk taki charakterystyczny. Dobra. Życie oraz znak z doktorem Nitrobio. O, mam szczęście. Okej, to mi poszło łatwo. Drugi znak podstawowego bonusu. Jestem ciekaw, ile masek tu będzie dostępnych w tej lokacji. O, dobra. Jeszcze sobie poczekamy.
Dobra, super. Mamy po dwa znaki. Teraz tutaj na spokojnie jedna skrzynia tutaj będzie taka, wiecie, ta z wykrzyknikiem, taka uciążliwa. Okej. Jest, już ją widać nawet. Ta metalowa. Dobra, tu sobie zeskoczę. No i to było wiadome, że tu stracę życie. Znaczy życie, maskę. Oczywiście poświęciłem maskę. No tak to już bym był spalony dawno. Okej, teraz tutaj sobie poczekamy. To mnie nie interesuje. Dobra, teraz mamy tego gościa. Jezus. No chodź do mnie, chodź. Teraz tutaj sobie idziemy. Tutaj mamy tak. Na pewno będzie ta pieczęć właśnie, co nam otworzy bonus. Aby tutaj życia nie stracić, nie? Znaczy życie. Życie mogę stracić, aby zarazem jak stracę życie, to i maskę. Tak samo. Dobra, wchodzimy. Tutaj są te TNT. Okej. Tu chyba będzie 6 żyć, tak mi się coś... Straciłem maskę. Masakra. Dobra. Aj, aj, aj. Ile jeszcze skrzyń do zebrania? Połowa. Dobra, ostrożnie tutaj. No chodź, koleżko. Tu będą te chyba ruchome, tak? Półki. Tak jest. Okej. O Jezus. Dobra. Tutaj jak się przesuwacie? Jedna, druga, tak? Dobra. Luzik. Jabłuszka nasze.
Dobra, niech se przelecą. Mamy bonus. Nie będę go zabijał już. Nietoperza z Wuhan, niech sobie siedzi. Ajajaj, dobra, nic się nie dzieje, no spokojnie. Szkoda czasu i pieniędzy. Lecimy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo. 117 jabłek, 33 skrzynie i 2 życia. Fajnie, fajnie. Dobra, co dalej? Mamy ten most. Hop, widzę życie. Bierzemy. Okej, dobra, tutaj co mamy? Tego wariata. Ale co, on nie jest szkodliwy, nie? Jego tylko trzeba... Tak jest. Okej. Tutaj za to mamy jego i musimy skoczyć, jak będzie na samym środku. A ty. Jest. Zobaczcie. <laughs> Jest, udało się. Udało się, mamy to. Pierwszy kolorowy w naszej kolekcji, moi drodzy widzowie. Da, da, da. Pięknie. To co? Lecimy z następnym, nie? Z następnym kolorem. Zobaczymy, co uda się tutaj, nie? Następna wyspa. Żółty, tak? Generator room. No dobra. Zaczynamy. Zobaczymy, czy da radę, nie? Zdobyć tutaj żółty kolor. Okej, na samym starcie mamy 3 skrzynki. O kurczak, Kamera. Dobra. Tutaj tak trzeba zrobić. Okej. Dwa życia. Subcio. Dobra, i teraz z tym powrotem. Dobra. Idźmy tutaj. Kolejne życie, już 43 życia. Fajnie. Dwie kamerki. A, pięknie. Troszkę ten joystick mi się ślizga. Dobra. Teraz tak, poczekać moment. Brawo. Mamy. Znak skoko. Maski na razie nie bierzemy, bo nie. Bo jak zepsuję, to wiecie. Dobra, bonus łatwiutki. 8 skrzyń tu było. Ilu jeszcze nam brakuje skrzyń? Dobra, coś tam. Coś tam jest. Czekajcie, wezmę łyka herbaty. Przed startem. Okej. Aha, tutaj ten sobie jeździ, helikopterek. Jezu, jak się wystraszyłem. No nie! Okej, poczekajmy chwilę. Jezu, wiedziałem, wiedziałem, bo zjechał mi analog znowu. Dobra, mamy to. Ja cię nie mogę, nie widziałem jej. O Boże. Nie! Gamoniu ty. Dobra, ale na pewno w tym odcinku zobaczycie, że to zdobędę. Chyba że, nie wiem, jakimś cudem on będzie zablokowany. Ten diament, bo już nie pamiętam.
Czy tam była jakaś platforma prowadząca do lokacji, żeby dostać ten diament? Nie wiem. No i znowu mi analog skręcił. No kurczę. Dobra, mamy maskę. Tak jest. Dobra, muszę wyczekać moment, aż się ona dalej schowa. No i znowu. Powtarzam to samo. Dobra, musi tam wlecieć aż. Ajajaj. Mamy tutaj dwie kamery. Lecimy dalej. Co ja zrobiłem? Aj, aj, aj. Wariacie, aż nam to dali maskę. Jezus, po co tak szybko? Aj, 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 aj. Już pół godziny. Pół godziny gry. O, maskę mamy. Fajnie. Fajnie, fajnie. W końcu zobaczyli, że dziecko gra. Że se nie radzi. Dobra, wszystko zebrane, uciekamy stąd. <laughs> Jezu! O Jezu! Już mnie to zaczyna irytować. Dobra, i teraz ta platforma. Dobra, udało się. Spadówa ode mnie. Dobra, i teraz tak, czekamy. I to był odpowiedni moment. Jak tą sytuację? No, może być. Tam jak za ten śmiga sobie, widzicie? Kubaniec.
Dobra. Tam ciutkę zepsułem. Nie! Tylko nie to, proszę was. No mówiłem, tylko nie to, kurde. Wiedziałem. Wiedziałem, bo stanąłem, kurde. Dobra. Wszystko fajnie, pięknie. Teraz tak, czekamy. Dobra. Teraz tutaj podjeżdżamy. Boże. Czekajcie, muszę analoga wytrzeć już. No i niepotrzebne. I to, właśnie tutaj zginąłem. Okej. Jest. Moi drodzy, mamy w to. Mamy żółty. O, jaki fart. Udało się. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. <laughs> Nie wiem, to chyba za 10. razem udało mi się to zdobyć. Dobra. Super. Co następne? Mamy niebieski Toxic Waste. Toxic Waste, tak? Toxic Waste? Jakoś tak się czyta. Dobra. To sobie zdobędziemy w kolejnym odcinku. Teraz ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. A, zostawcie łapkę, nie? I suba. Elo.